Tym razem w Autofanie Renault Clio. Na zewnątrz niewiele się różni od seryjnych samochodów, natomiast jest to auto nieprzeciętne. Panie Kubo, pan tuningował ten samochód. Od czego pan zaczynał?
No, zakupiłem standardowy model Clio 1.2 z gwarancją, że auto nie jest uszkodzone, nie było żadne powypadkowe, żeby było w 100% proste. Następnie zamontowałem silnik dwulitrowy 16-zaworowy, który również pochodzi z Cliówki, tylko że z modelu Sport. Kupiłem nowe zawieszenie gwintowane z regulacją twardości oraz wysokości dedykowane do modelu Sport. Zostały przełożone również hamulce z Clio Sport, które mają większą średnicę niż standardowe Clio. Założone tarcze nawiercane, które mają zwiększoną swoją wydajność. Do tego założone sportowe klocki. Oprócz tego w silniku przeprowadziłem drobne modyfikacje układu dolotowego silnika. Została założona większa puszka dolotowa filtra powietrza, bardziej wydajny filtr powietrza, doprowadzone powietrze ze zderzaka, obrobione dodatkowo kanały ssące, co powoduje lepszy i szybszy przepływ powietrza do silnika.
Wszystko to miało na celu poprawienie osiągów tego samochodu.
Tak, zdecydowanie tak. Osiągi w porównaniu ze standardowym Clio Sportem są zwiększone. Auto ma lepsze przyspieszenie, lepszą elastyczność. Porównywałem się z kolegami na zlotach i jest zdecydowana różnica na poszczególnych biegach, jak i w samym przyspieszeniu ze startu zatrzymanego. Ten samochód był z założenia przygotowywany do jeżdżenia w KJS-ach, czyli konkurs jazdy sprawnościowej, do wszelkiej maści imprez organizowanych na torach, zwanych potocznie track dayami. No, auto miało sprawiać frajdę głównie z jazdy po zakrętach, no i do tego zostało stworzone.
Sportowy imidż tego auta wymagał także pozbycia się tutaj wyposażenia ze środka.
No tak, standardowo Clio Sport posiada na przykład klimatyzację, która została już tutaj usunięta, nie ma tej klimatyzacji. Zaoszczędzone jest sporo kilogramów na tym. No, oprócz tego zostało auto ogołocone w środku do gołej blachy, zostały wyrzucone wszystkie wygłuszenia, plastiki, dywanik, wykładzina z bagażnika, no po prostu wszystko, co było zbędne i co dopuszcza załącznik J dla budowy aut takich tych rajdowych, nazwijmy to tak, zostało zachowane, a co można było usunąć, zostało usunięte.
Czy w tej chwili samochód w takim stanie, jakim jest, to już jest to, co pan chciał osiągnąć od początku?
No, do pełni szczęścia brakuje mi jeszcze tylko klatki. Jeszcze w najbliższym czasie planuję zamontować klatkę, również zgodną z załącznikiem, żeby móc startować już w troszeczkę odważniejszych imprezach KJS-owych.